Siemanko, dzisiaj otworzę sobie Night Market, zagramy Rankeda, naprawdę bardzo fajna gierka, więc oglądajcie do końca. Poza tym mam dla was konkurs na tysiąc Valorant Pointsów i żeby wygrać, łapka w górę, subskrypcja i musisz wbić dzisiaj na mojego Twitcha, ponieważ właśnie tam będzie losowanie o dziewiętnastej zero zero i musisz być na streamie, żeby wygrać. Streamy ogólnie są od siedemnastej na moim Twitchu, prawie codziennie i przypominam, że za punkty kanału możecie odebrać los na słuchawki Logitech G trzysta trzydzieści pięć, losowanie trzydziestego pierwszego sierpnia. Im więcej oglądasz, tym więcej losów, tym więcej szans na wygranie. Słuchajcie, jesteśmy w grze Night Market. dwanaście dni się kończy, to stosunkowo krótki Night Market. <coughs> No nie widzę tu żadnej kosy. Ale dobra, pierwszy skin. No, shorty pustkowie mega mocne. Guardian Wage Pack nie jest taki zły, spoko akurat, ale no na pewno bym go nie kupił. Człowieku, shorty chromedek. Kto to kupuje? To normalnie kosztuje tysiąc dwieście siedemdziesiąt pięć Valorant Pointsów. Jakbym ja miał w sklepie coś takiego. Chłopie, popatrz, jak to wygląda, przecież to wygląda, jakby to było całe spikselizowane, spikselowane. Dalej. No, Phantom śnieżny. On ogólnie nie jest taki zły. Ma swój klimat ten Phantom, tak szczerze, fajny nawet. O, Vandal z czarnego rynku. No, to nie jest zły skinek ogólnie. Nie ma żadnych animacji, więc na pewno nie kupię, ale spoko. Ej, szczerze? No nie wiem, no ten taki Night Market średni. Ale ładne ma bardzo tło. Tło ma bardzo ładne. No nie mam żadnego fajnego skina. Jesteśmy na drugim koncie, słuchajcie. Tak w ogóle to w sklepie jest nowa kolekcja, nie powiedziałem o tym, zapomniałem. Więc mamy nową kolekcję, wyborny ogier. Ehm, no powiem tak. No dobra, obiektywnie. Nie są to moje klimaty, jeśli chodzi o te tęcze i tak dalej. Nie ma tragedii, ale no ja bym i tak tego nie kupował. Dobra, zobaczmy. Uuu, tu jest koska jakaś, zobaczymy, dobra. Uuu, tu też jest jakiś fajniejszy skinek, dobra, to zacznijmy od niego. Dobra, to nie jest fajniejszy skinek jednak. <laughs> Operator Lux. No nie wiem, czy taki Lux. O, Stinger wytworny, spoko, dalej. Dobra, chłopie, otwieram te pozostałe po prostu. Kosa jaka, może jakiś, kurczę, gniew Gai. Gówno. Dobra, słuchajcie, jesteśmy na koncie Rozagami i tu sobie otworzymy Night Market i z tego, co widzę, to tu są dwie kosy. Dobra, zrobimy, otwieramy cztery te y, skiny. Uff, Vandal, oni ogólnie bardzo spoko, jak na Night Market. No, za tysiąc Valorant Pointsów, minus czterdzieści trzy procent, myślę, że bardzo warto. Dobra, najpierw koska od lewej. Dawaj, co tu jest? Ja pierdzielę! Xenohunter! Zagrałem ma Xenohuntera w Night Markecie. Jak tu będzie Karambit Prime na przykład, to ja wychodzę. Dobra, co to jest, człowieku? To wygląda jak harpun jakiś. Ale Xenohunter, kurde. Byle nie Ascent. Heaven, dobra, już mi się chce wszystko robić. Uwielbiam Heaven. Hello guys, hello guys. Skibidi? Dobrze, że nie instalockerze, no z- dobrze, chociaż tyle. Zagrajmy może takiego właśnie Cypherka. Albo taką Skye. No nie wiem, czy chcę Cyphera, czy Skye. Y, Skye or Cypher. Dobra, wezmę Cyphera, niech będzie. Witamy na Heavenie. Ja będę grał C, bo sobie mogę dać trapa do garażu albo kamerkę, wiecie, o co chodzi, no fajnie. Mamy trzech awków. Uno, dos, tres.
Three steps.
Dobra, mówią, że to jest A. No to ja cofam.
Wait, wait.
I think hell one.
I can smoke short.
Nie mogę tej kamery postawić! Czemu nie mogę tej kamery postawić? Tutaj mogę na taki dystans, a wtedy na taki nie mogłem. Kurde, nie będzie pucharu, nikt nie wygra tego V C T.
Oh my god, they're already there.
Two, both garage, both garage.
Dead, let's go! No dobra. No i łatwo jednak wszystko w ogóle idzie. O to chodzi, eko wygrana, no i teraz... Yy, pff, Arriba Mexico! No na razie nic tu nie widzę. Oj, coś poda. You can rotate Omen. And Fade.
I can flash short if they go out.
Robię im plecki. No nic, mamy trapa tu. No nic. No nic tu nie ma. No ale bo my gramy w czterech tutaj, a oni cały czas chodzą A. Oho, jakaś cisza przed burzą jest teraz.
B. Out.
Garaż. Nie wiem, gdzie jest.
Backside.
Czwarta pania, widzowie! <laughs> Piękna runda z mojej strony. Trzy kile i taki tutaj twarda psycha, spike defowany. No, let's go away, guys. Go away, go away. They will not come see, they will not come see.
Reyna picking mid.
Dobra, idę tutaj na plecy im.
With ult.
I am pushing C.
Someone, someone here, guys.
Maybe garage.
It's A, it's A, it's A.
Nice. Trochę nudny mecz, jak się gra Cypherem. No bo pasuje siedzieć na tym C. Coś tam można podlurkować. No ale... No taka rola tej postaci, tak?
Uh, Cypher, can you put uh, a trap uh, on garage?
Yeah, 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 I will put, I will put. Garage something.
Pushing garage.
Zapraszam! Gdzie? Gdzie? Do kogo? Do kogo? Piękna runda. I will go away this round.
I'm gonna.
Oni wiedzą, że na C już nie ma wejścia. Już wiedzą.
You need to try to kill Omen.
Where, where, where?
I'm leaving. C, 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 C.
C.
Okej.
I can re I can fade.
No znowu idą C.
I can fade ult.
Yeah, let them plant play retake with Fade ult.
One main.
Dawaj.
Sky main.
LOL. Co?
Oh my god, how is everyone dead?
Ale głupi przeciwnicy, okropnie. Bo oni raczej się nie mogli spodziewać, że ja pójdę na inny bombsite, tylko po prostu lecą znowu D C tam, gdzie ja byłem i ich cały czas kąsam.
What the fuck? How?
No i teraz idą na A. Ja nie wiem, chłopaki, no.
Spike down. Yeah, bro, he's fucking blind.
Wait for me, wait for me, wait for me. C, one C. Two on C. I'm going flank from long.
Run, Cypher. Run.
Okay, you need to make some noise first.
Both on side.
Default one.
Nice.
Nice.
I'll play it.
Pięknie tak na dwa baty z dwóch stron. Bardzo ładna runda. Oj, puchar. Bum, bum. No teraz idę na A. Pow, to moja mina, jak pójdą C. Nie gadaj.
Maybe B.
Jakim cudem zawsze tam, gdzie idę, to ich nie ma? Znaczy, no nie zawsze, no ale...
Just defuse.
Can fish.
He can't, can't see it.
You can push, you can push.
He can't see it.
No dobra. Minus ninety guys.
Like, why are you not defusing?
A, no nie wiem, no. Czemu on go puszował?
I'm just gonna push them as well now. I don't give a fuck about running.
Mm. No unlucky. Ej.
Yeah, let's
Maybe one flanking.
Cofają, going B.
trade.
O, C są. Kurde! Bro, bro, I install this game, uninstall. Nie mam siły już. Trap here, Neon, trap! Mówiłem.
Fuck!
Nice, nice. Mamy to!
Let's go.
Ale interesujący jest ten mecz, taka zacięta rywalizacja. Tu nie widzę.
Nice.
A ty co? Ejsik będzie? Ejsik!
That's pretty sure.
No niby na eko, ale mamy Ejsika, tak? Bardzo ładnie. Jak się wyłączy mi komputer teraz, jak coś kot mi przegryzł kable, bo on tam chodzi. I zawsze po przegranej rundzie oni idą na C. Dobra, jednak idą A teraz. Nikogo u nas nie było na A. Ja nie wiem, jak na farcie tą Reynę zabiłem.
A gdzie to się wszyscy chowają? Rozwalili moją kamerę.
Unlucky. Wyrównany mecz. Tu dam trapa. Let's go away, let's go away. Spike, spike, y, Fade, Reyna. What the fuck are you doing? Co to za zjeb? Report, fa Fade. Silver trolling. Co za śmieć z tej Fade. Przyszła w garaż i spike'a im wyrzuciła. Jak ja nie lubię takich graczy. Trzeba to wykierować, żeby ten śmieć zobaczył, że on nic nie znaczy. I że nawet jak mi będzie trollował grę, to i tak to wygramy. Leży, go back. Go back, go see, go see, go see. Go see, go see now, they are all rotating to it.
Yeah, yeah, yeah. I'm coming, coming, coming.
I'm planting for long.
Kot mi na biurko wskoczył. I na parapet teraz.
I can play one way.
One is one is in double. Oh, he's running straight.
Dobra, no, no nie wiem.
Dobranoc.
O, Reyna u nas się rozłączyła. Skibidi. Mega mam farta, widzę na rankedy. Sky pięćdziesiąt. Co? Jak to ugra, to rozdaję wam moje konto. No nie wiem, jeszcze jakaś nadzieja jest, widzowie. Idę za tą Fade, bo ona się... No dobra. Nie wiem, nie mam siły do tego dzieciaka.
One is front of you, sir.
Cypher sto czterdzieści. Nienawidzę za to Fantoma, nienawidzę za to Fantoma. Czemu ja go gram? Ten H P Cypher. No i dwa na cztery przegrane. Dobra, przynajmniej go zabiłem. X D. Dobra, dobra, dobra. Mam dość tej gry. No za co ja dostaję takich typów na rankedzie? Oni już rotują na A. Rotating to A, go see. Aj, karamba! Nice shot mi napisali. Przynajmniej przeciwnicy mnie doceniają. No, blisko. Close. Widzowie, próbowałem, no, próbowałem. Fade. Funny as fuck. On mi pisze, że zasługuje na tą przegraną. Chłopie, no nie wiem. To nie nasz! Window. A i ostatnie okno. Może jeszcze to wygramy?
No should be A.
Behind. Dobrze. Jeszcze jakaś nadzieja jest, no jakaś nadzieja jest. Ale szkoda, bo to była bardzo łatwa wygrana, co nie? Szkoda, że taki typ się trafia do drużyny. Bo ona strollowała taką ważną rundę, taką ważną rundę strollowała. Ale właśnie to jest to, że on niby troluje, ale gra, co nie? To jest najgorsze, co może być, bo jemu zależy na randze, ale troluje, żeby... No nie wiem co, tak dla zasady. We have time, we can rotate. Take spike, take spike. Co to za dwa trapy? <laughs> Co ten Cypher daje dwa trapy na B? G G. No detonacja, detonacja z mojej strony, dwadzieścia pięć szesnaście. Minus szesnaście. No co widzę, wbijajcie dzisiaj na streama na konkursik, to tyle. Po jeszcze macie, kurde, w opisie Discorda na kanał Night Market, możecie wysłać swoje Night Markety, będę oceniał. Pozdro.